Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj lajtowo, krótko, ponieważ czekam na gości u siebie w domu, a już dostałem cynkóweczkę, że wyruszyli w moim kierunku. Paru z Was, widzów, zadaje mi pytania na mojej stronie facebookowej. Moja strona, zdaje się, nazywa się Strona Chmiela, albo jakoś tak, tak mnie można znaleźć na stronie na Facebooku. Powtarza się pytanie o to, żebym się odniósł do filmiku, który tam wzbudził oburzenie w Polsce i tak dalej. Chodzi o tą dziewczynę, kobietę, czy no trudno, no, o to coś, co pluje na groby na jednym z częstochowskich cmentarzy. No słuchajcie, no jak tu się można do tego, jak się ja do tego mogę odnieść? Tym bardziej, że uwaga, słuchajcie, mam dosyć... Mogę być troszeczkę stronniczy, gdyż na tym cmentarzu, czyli na cmentarzu Świętego Rocha w Częstochowie, spoczywa, jak się okazuje, nie w pokoju, spoczywa duża część mojej rodziny, praktycznie wszyscy członkowie mojej rodziny z tamtych okolic, z Częstochowy. Wujek Zygmuś, o którym wam kiedyś wspominałem w moim filmie Jak stałem się mężczyzną. Wujek Tadek, mój dziadek tam spoczywa, no, czyli mój dziadek, czyli żołnierz Korpusu Ochrony Pogranicza, weteran wojny z bolszewikami, kampanii wrześniowej, żołnierz AK i tak dalej, i tak dalej. Moja babcia, moi wujkowie, ciocie i tak dalej. Dlatego generalnie jak zobaczyłem, co tam się wydarzyło, to autentycznie nabrałem chęci, żeby wybrać się do Częstochowy bardzo szybko i to bynajmniej nie na pielgrzymkę, tylko znaleźć tę pizdę i zrobić z nią porządek, no. Dać parę klapsów drągiem na goły tyłek. No. Z tego, co słyszałem, i sprawczyni tego pożałowania godnego czynu i ludzie, którzy jej towarzyszyli, są już w rękach organów ścigania. Mam nadzieję, że zostanie przykładnie ukarana. Co o tym można jeszcze powiedzieć? No nieważne, na jakie groby ona pluła. Czy ona pluła na groby żołnierzy Armii Czerwonej, czy pluła na groby żołnierzy Armii Krajowej, czy pluła na groby cywilów, księży, nie wiem, transseksualnych, czcicieli szatana, nieważne. Nieważne. Pewnych rzeczy się nie robi. Pewne zachowania to są zachowania tabu, które nie powinny mieć miejsca. Jeżeli ktoś, w tym wypadku ta rudowłosa pinda, robi takie rzeczy jak plucie na groby, no to ona na własne życzenie wypisuje się od razu z gatunku ludzkiego. I koniec. I tak powinna zostać potraktowana przez prawo. No niestety tak nie będzie. No, tak to u nas niestety jest. Także to jest moje zdanie odnośnie tej plującej na groby pipy.
Pytań zadajecie mi na mojej stronie facebookowej sporo. Staram się na nie odpowiadać pisemnie. Będę się starał zrobić kolejny filmik z serii Q&A, bo ci z Was być może, którzy od niedawna mnie tutaj śledzą na kanale, a jest Was sporo, dzięki, to możecie poszukać. Tam gdzieś jak wpiszecie na moim kanale w wyszukiwarce filmów Q&A, tam Chmiel, czy tak dalej, Chmiel, von Lubenau, Q&A, jak wpiszecie, to tam znajdziecie, jest kilka filmów, w których odpowiadam na różne, różniste pytania. Niektóre się powtarzają, także będzie można tam sobie ogarnąć i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, na tą chwilę kończę. Mam nadzieję, że jeszcze w dniu dzisiejszym coś szybko zdążę nagrać, a raczej na pewno. A jak nie, no to jutro rano, słuchajcie, bo generalnie weekend jest takim trochę luźniejszym czasem. Wczoraj byłem na meczu. Znaczy wczoraj mój syn miał mecz, ja nie byłem. Ale mój syn wczoraj miał mecz, grał, słuchajcie, w lidze wewnętrznej FCB, Barcelona, Ekola, Varsovia, vamos! Te rzeczy. Strzelił bramkę na 4-4, wyrównali w ostatnich minutach, także jest dobrze. I dlatego weekend jest troszeczkę lightowy. Od jutra znowu wracam cały czas z filmami codziennymi. Mam nadzieję, że częstotliwość tych filmów utrzymam taką, jaka tutaj była przez te pierwszych parę dni. No i nic, na razie, słuchajcie, trzymajcie się. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.